Zawsze chciałem stokenizować las, a ta gitara jest wykonana z drewna tlenowego, które ten pan, prezes Lasów Tlenowych S A, sadzi. I one rosną szybko, najszybciej na świecie. Kupujecie stokenizowaną sadzonkę, która rośnie i zamienia się w takie drewno, a drewno teraz też rośnie, jego ceny rosną.
Tak, a drewno zamienia się w mebel.
Tak, a dlaczego zamiana drewna w mebel jest dobra dla planety? Ponieważ tu jest uwięzione C O dwa i dobrze, żeby one, to C O dwa tu zostało, a nie wróciło z powrotem do atmosfery. Natomiast no, rosnące drewna, liście paulowni są, są bardzo duże, tego C O dwa wchłaniają dużo. W związku z tym akumulują tam to C O dwa w tym drewnie, ale też to, co redukujemy, to mamy zielone certyfikaty, które firmy mogą kupić.
Dokładnie.
Więc reasumując, stokenizowana sadzonka daje drewno i zielone certyfikaty. Jeden token, jedna sadzonka, drewno, zielone certyfikaty. I to jest dobra inwestycja dla planety, dla gospodarki i dla ka-, kieszeni każdego inwestora.
Każdego.
Jak jakiś biznes jest dobry dla inwestorów i dla planety, to ja w to wchodzę całym sobą. I to było moje wielkie marzenie, tokenizować las. Token się nazywa LAS. A firma, którą prowadzi Łukasz, to Lasy Tlenowe S A, która zajmuje się sadzeniem takich drzew. I to jest najbardziej prekursorska firma w Polsce, która to robi od wielu, wielu lat.
Dokładnie tak.
Pierwsza wycinka w tym roku, także ten, e, produkt już, e, przetestowany, działa i jedziemy teraz tematem. Bierzmy się za skalowanie, bo tu się liczy ilość. Radek, to będzie...
Ja bym chciał jeszcze tutaj dodać od siebie deklarację, że jeżeli w tym projekcie osiągniemy hard cap, to Rahim zagra na gitarze Białego Misia.
<laughs>
No raczej. To będzie dobra tokenizacja, zapraszamy, to będzie dobry launch day, tokenizacja lasów tlenowych S A.
Zapraszamy.